Dzisiaj się gromadzimy z okazji święta trzeciego maja. Wspominamy ponad dwieście dwadzieścia lat temu uchwalenie konstytucji reformującej nasze państwo. Wspominamy także tu, w regionie, ponad stulecie dnia wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. To wszystko tutaj, ale zastanawiamy się, świętujemy, ale święto to nie tylko jest odpoczynek, wytchnienie, ale też to świętowanie, które nas tu gromadzi. Szanowni, dostojni goście, pani poseł, panie pośle, pani senator, przedstawiciele służb, inspekcji, organizacji pozarządowych, jednostek, placówek oświatowych, jednostek miejskich, kultury, tych, którzy wystawili te piękne sztandary i tych, którzy przyszli tu świętować całymi rodzinami i tych, którzy ubrali dzisiaj odświętne stroje śląskie. Tych wszystkich gromadzimy, witamy, witamy przedstawicieli duchowieństwa. No i świętujemy. Chcemy świętować właśnie te uroczystości, te uroczystości razem z administracją, administracją samorządową, rządową, z radnymi wszystkich rad i Rady Miasta z przewodniczącym na ce-, na czele i Rady Seniorów, Rady Młodzieżowej. Wszystkich serdecznie witamy tu w Kochłowicach dzisiaj przy tym pięknym, przy tej pięknej pogodzie. Myślimy o świętowaniu, ale myślimy też o ojczyźnie, bo te ważne momenty historii wspominamy. No ale czym ta ojczyzna jest? Czy to są te barwy, które mamy? Czy to jest ta wielka flaga, którą tu dzisiaj podziwiamy? Czy to jest pamięć, historia? Czy to są tradycje? Czy to jest religia? Czym to jest ta ojczyzna? No ja dzisiaj się skłaniam ku temu, żeby przemyśleć jeszcze jedną rzecz, że ojczyzna to jest dobro wspólne. I to nie chodzi o majątek, to nie chodzi o terytorium, ale to chodzi o dobro wspólne, którym, któremu wszyscy służymy. Przenosimy te nasze interesy osobiste nad to, te dobro wspólne nad te interesy osobiste. Myślimy o tym, działając dla ojczyzny, dla dużej ojczyzny Polski i dla tej mniejszej naszego miasta Ruda Śląska. Do tego zachęcam. Mówię to w kontekście tego, co się aktualnie dzieje. Mówię w kontekście ponad trzy lata trwającej wojny u naszego sąsiada. Mówię to też w kontekście trwającej kampanii wyborczej na najwyższy urząd w naszym państwie.
Myślmy o dobru, o ojczyźnie jako dobru wspólnym. Myślmy, działajmy w taki sposób, żeby zawsze mieć na uwadze to dobro, żeby ono było tym dobrem, któremu najwyżej służymy. My miejmy je w naszych myślach, miejmy je na ustach i miejmy je w sercu i w naszych działaniach. Dobrego świętowania.